Nowa Zelandia. Klif zapada się do oceanu podczas trzęsienia ziemi. W walentynki miało miejsce trzęsienie ziemi w Nowej Zelandii o sile 5,7 w skali Richtera. Niedaleko miasta Christchurch miało miejsce spektakularne osunięcie się klifu. Epicentrum trzęsienia ziemi znajdowało się nieco ponad 10 km od Christchurch, gdzie w 2011 roku podczas trzęsienia ziemi zginęło 185 osób. Tym razem jednak nikt nie ucierpiał. Sejsmolodzy zarejestrowali ponad 40 wstrząsów wtórnych. Władze miasta mówią, że trzęsienie zaskoczyło mieszkańców, jednak Christchurch było mocniejsze niż 5 lat temu.
Only about the sun on the glasses stay dead. It's fine.
It's listen to all those garlands.